W dzisiejszym filmie odwiedzimy największy atol Polinezji Francuskiej. Zbudujemy z rafy koralowej piec, w którym spróbujemy upiec chleb. Odwiedzimy atol zamieszkały przez zaledwie jedną rodzinę i jeden całkowicie bezludny, gdzie będziemy uczyć się wyspiarskiej sztuki otwierania kokosów. W dwa tysiące osiemnastym roku wyruszyłem w podróż dookoła świata. Jachtostopem przemierzyłem oceany, autostopem nie oceany i tak trzymając się bocznych szlaków szedłem przez świat, żeby dotrzeć w to oto wspaniałe miejsce. Jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku, a my właśnie dopływamy do Rangiroa, który jest największym atolem francuskiej Polinezji. Tak, żeby sobie mniej więcej uzmysłowić, ma około osiemdziesiąt kilometrów w najdłuższym punkcie, przy czym każdy przeciętny inny atol tutaj na tym archipelagu ma czterdzieści pięćdziesiąt, także no, trzeba przyznać, jest całkiem spory. Standardowym rytuałem idziemy rano po bagietki i zobaczymy, jak ten atol wygląda. Rana.
Wake me up, I'm getting tired of sleeping. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beating from my better.
Słuchajcie, atole są o tyle świetne, że są po prostu najlepszym możliwym miejscem na jeżdżenie rowerkiem. E, są całkowicie płaskie i tak się ciągną długo takie te pierścienie. O, widzicie. Bonjour, bonjour. No widzicie, chociażby przykład jest. I tak jest jedna główna droga, na której właśnie teraz jesteśmy. E, I to się tak ciągnie i ciągnie i ciągnie i wzdłuż można jechać. Taki, zobaczcie, rowerek mam. E, mamy na statku. Takie składaczki małe, bardzo delikatne, ale leciutkie. Kupujemy właśnie na ulicy jakieś chlebki dziwne. A tu są polinezyjskie monety.
Znasz się na tych pieniądzach?
Te złote to masz setki.
To jest setka, tak?
Tak.
sto pięćdziesiąt.
A taki gruby, srebrny, duży to będzie pięćdziesiątka. Ale taki gruby. To pani wybierze.
Ja mam.
One this. Okay.
Tu.
Two.
One, one this, one, one.
One, one. Ah, okay.
Thank you.
You welcome.
Merci.
Wyobraźcie sobie, że jak zatrzymaliśmy się kupić tutaj u pani na ulicy bułeczki, jak tylko zobaczyli, że mam problem z rowerem, to od razu y, rzucili się jakże chętnie do naprawy, więc teraz wywołaliśmy takie lekkie poruszenie, zaprosili nas do domu i próbujemy walczyć z naszym rowerkiem. Jesteśmy wciąż w trasie. Właśnie usiedliśmy po udanej akcji naprawiania rowerów. Usiedliśmy skonsumować nasze nabyte bułeczki. Ale ja chciałbym tylko powiedzieć taką jedną rzecz, w zasadzie pokazać, bo ten mostek, na którym właśnie jesteśmy, jest taką istotą atola. I żebyście mieli takie trochę wyobrażenie, jak wygląda atol. Tam widzicie, jest ocean.
A tam widzicie, jest już laguna wewnątrz atolu. Czyli to jest tak, jestem właśnie teraz na takim wąskim e, pierścieniu i tutaj mamy przesmyk między dwoma motu, między dwiema wyspami. I wzdłuż możemy tak jechać, jechać, jechać. E, no jakby mosty były wszędzie, to nawet kółeczko byśmy zrobili. No ale niestety tak się nie da. Około dwudziestu kilometrów powinniśmy zrobić. Kolejny świetny przykład na pokazanie istoty atolu. Tutaj mamy wzburzony ocean, silny wiatr i duże fale tłuczące się o rafę. Natomiast tam bardzo spokojna laguna, wyspa, nie ma fal i nie ma dużego wiatru. Więc zawsze lepiej na kotwicy stanąć tam. O kurczaczki. Trochę nam się pogoda spsuła, zaczął wiać bardzo silny wiatr. Dlatego na kotwicy stoimy jak na takim rollercoasterze. Ale wyciągając wnioski z bardzo długiej kwarantanny spędzonej na atolu Raroia, stwierdziliśmy, że trzeba uniknąć tej monotematyczności w naszym jadłospisie i postanowiliśmy, że oprócz żywienia się tylko, w zasadzie głównie krabami, rybami i kokosami, trzeba to sobie jakoś urozmaicić. Także postaramy się zbudować jakiś piekarnik, używając do tego takiej starej, obumarłej rafy koralowej.
Someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out.
Znosimy, zobaczcie, takiej rafy. Ciężko się ją nosi, bo może to są, wiecie, po prostu skamieniałe wapienie. Także nie ważą tak dużo, ale strasznie kaleczą dłonie, więc, cięż, więc jest ciężko. A tutaj piec nabiera już kształtu.
Up against the wall, and I'm looking for your attention.
Jak widać, nasz wspaniały projekt już prawie gotowy. Mamy tutaj, proszę bardzo, wejście do piekarnika, w którym będzie, do pieca, w którym będzie leżał nasz chleb. W tym dole zaraz rozpalam ogień z przygotowanego już, no, powiedzmy drewna. Robiłem co mogłem.
At a great romance, and I'm just not getting any braver. 'Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets.
Rafa koralowa to, czego byliśmy teoretycznie świadomi, ale mimo to chcieliśmy zaryzykować. Pod wpływem wysokich temperatur pęka, jest strasznie krucha. Boimy się, że do tej temperatury, do której chcemy ją doprowadzić, może nie wytrzymać.
When my torch is blown out, let me escape.
Komora, w której powinien być chleb, jest trochę zasypana. Pięknie pod szyldem Biedronki, bo jak żeby inaczej, mamy dwa chleby. Jeden nam niestety trochę siadł, ale drugi jest przepiękny. Też nie wyjdzie?
And I'm looking for your attention.
I give up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah.
Wieczerza! W naszym przypadku w zasadzie popołudnierze za chwilę gotowa. Mamy nadzieję, że chleb się uda. No i nie mogłoby się obyć bez kokosiku, więc teraz zbieram co nieco i zasiadamy do jedzenia. Możesz mi zrobić zdjęcie tak, żeby wiesz, było widać fajnie tu kokosy, ale nie było widać ziemi.
Rób, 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 bo ci film robię.
Co?
Film ci robię, rzucaj.
A film mi robisz, no to jeszcze
Kurde, tamten tak ładnie zleciał.
tak nie trafiał w kona. Woo! Mamy to! W ostatniej chwili taka tragedia. Chleb niemalże gotowy i wszystko pękło się, zawaliło. To powinien być chleb i tam też. Niestety ukruszyło się wszystko. Zobaczcie, jakie to jest kruche. A chleb wygląda ciężko. To są efekty naszego pieczenia w piecu.
No, profesjonalny.
Mamy chleb. Wygląda całkiem nieźle. Miejmy, mamy nadzieję, że i tak smakuje.
Jak Makłowicz.
Kurde, jak się ładnie masełko na nim topi. O. Delikatnie chyba surowy, ale delikatnie.
Trochę, trochę rafy mi się trafiło.
<laughs> Trzeba pilnować, żeby zębów nie połamać na rafie koralowej, która nam tu się cały czas ukruszała. Może delikatnie surowy, ale poza tym naprawdę dobry. Podróży ciąg dalszy. Odwiedzamy kolejne atole i dzisiaj na naszym celowniku zobaczcie taki piękny atol o nazwie Toau, na którym żyje zaledwie jedna rodzinka. Przesympatyczni ludzie, dzielimy ją właśnie, zobaczcie tutaj z jednym statkiem z Wielkiej Brytanii i z drugim statkiem tam zaraz za naszą Sanktą Anną z Francji. No, bardzo kameralnie, ale przesympatycznie i naprawdę jest tu przepiękna rafa koralowa. Niestety tutaj mamy też jakiś stateczek, który nie miał tego szczęścia i na tej rafie koralowej akurat się osadził. Chyba kanadyjski z tego, co mi się wydaje. W każdym razie tam jest nasz cel, czyli ludzie, do których właśnie idziemy.
Are you fishing here already? You have some fish?
Pięknie.
Chardonnay. twelve years with us now.
What's the name of that bird?
The name?
Aha.
Mumu.
Mumu.
No, no, no. Yeah, we yeah yeah yeah.
Two fish, yes?
We like eat fish. Very good.
Okay.
Uh, one fish gone.
Yes.
Big fish. For one day, two fish.
One day, two fish.
And he can uh, go to see the girls. <laughs> Mumu have three girlfriends.
Yes.
Big problem.
Jest.
We do we do meal tonight if you want.
Mumu. E, posiłek dzisiaj w nocy będzie. Będziemy mogli...
Coś nie pasuje nam, szkoda.
Oh no.
Jak jej na imię? Nie wiesz.
Wiem. Po polsku Walentyna. No to jesteśmy na kolejnym atolu, który się nazywa dumnie Tahanea. Wyciągając wnioski z poprzedniego przedsięwzięcia, by wybudować piec z rafy koralowej, postanowiliśmy podjąć próbę numer dwa i tym razem piec jest akurat nie z rafy, tylko z blachy. Kapitan właśnie rozpalił ogień i dzisiaj to będzie naszym piecem. No dobra, to chodźmy się przejdźmy po wyspie, może coś jeszcze tu będzie. W międzyczasie niech chleb się robi. Ogólnie cały atol jest y, kompletnie niezamieszkały. Na terenie całego atolu nie ma ani jednej żywej duszy, która by tu na stałe mieszkała. Nie ma tu żadnej wioski, nic takiego. Ale jako że jest dużo kokosów, oczywiście nie można temu dać się marnować, więc co jakiś czas wpadają tutaj ludzie z sąsiedniego atolu, zamieszkałego i zbierają, o zobaczcie, tu taka wielka kupa otwartych kokosów, zbierają takie kokosy, biorą z nich miąższ i suszą to na koprę, żeby potem sprzedać, czyli to, czym się trudnią. I tutaj ci, którzy przyjeżdżają, postawili sobie nawet taki tymczasowy obóz, który oczywiście jest opuszczony, ale za każdym razem, gdy tu przyjeżdżają po koprę, to no, odwiedzają go. Jest taki domek, zobaczcie, tutaj suszy się kopra. Otóż to, to już jest kopra, ale to jest takiej gorszej klasy, drugiej czy trzeciej, nie pamiętam dokładnie. Nawet takie siedzisko sobie zbudowali. Nawet naczynia są, kurde. I kotek, patrzcie. Miał. No dobra, o, tu jest jeden panel słoneczny. Udało mi się ustalić, że panowie, którzy tutaj, nazwijmy to, zarządzają tym atolem, e, nie mają absolutnie nic przeciwko, a wręcz bardzo się cieszą, gdy my tu przychodzimy. E, powiedzieli, no, żeby tu, żeby zarządzać takim miejscem. Czosnek jest, jakieś oleje. Tu, kurczę, a jest nawet butla z gazem, bo tak się zastanawiam, gdzie oni gotują. Ale jest butla z gazem, tu jest jakaś woda, chociaż szczerze mówiąc, ja bym jej nie tykał. E, no żyją tu całkiem przyjemnie, trzeba przyznać. Znaczy żyją, tu nikt nie żyje. <laughs> Zostawili kota, bo kot wyjada coś, co je kokosy. I dzięki temu zostają im kokosy. W każdym razie, tak jak mówiłem, nie mają absolutnie nic przeciwko, żebyśmy się tutaj krzątali. Jedyne, o co nas prosili, to jakbyśmy zobaczyli kokosa, tu znalazłem takiego fajnego akurat do zjedzenia, ale jakbyśmy zobaczyli takiego kokosa, z którego już pędy wystają, to żeby go po prostu ułożyć ładnie, okrążyć jakimiś innymi kokosami, czy w ogóle czymś, co by wspomogło rośnięcie jego, żeby kiedyś wyrosła z tego palemka. Zastanawialiście się kiedyś, jak rdzenni wyspiarze otwierają kokosy? Nie? Ja w sumie też nie, ale się przypadkiem dowiedziałem, to wam pokażę. Potrzebny nam będzie Taki drut, widzicie tutaj zaostrzony w ten sposób na końcu, spłaszczony. No i chodźcie w jakieś ustronne miejsce, zaraz to zrobimy. Pierwszy krok to oczywiście <laughs> znaleźć kokosa. Dobra, mam. A, i wbić tego badyla, tego druta w ziemię tak stabilnie jak się tylko da. Chociaż za dużo tu na tej rafie nie mogłem zrobić. I teraz trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ wypadki, że się nadziewa na to żebrami, zdarzają się nawet wśród specjalistów, lokalnych ludzi. Ale chodzi o to, że na tą spłaszczoną część ach, nabijam kokosa i stopniowo staram się takie wielkie płaty odrywać. E, im zajmuje otwarcie jednego kokosa około trzydziestu sekund. Mi pewnie ze trzy minuty. Ale i tak to jest dosyć wygodny sposób. Udało się. Mamy pięknego kokosa przy użyciu tego narzędzia otwartego. E, to całkiem fajnie, może brakuje mi wprawy, tak jak mają tutaj lokalni. Ale faktycznie na pewno wygodniej i bezpieczniej niż nóż.
Drodzy Państwo, jak stary piekarz. Zapalił się papier?
Tak, papier się pali.
Za gorąco.
O kurde.
No nie szkodzi, papier się
Ale zobacz, jak on ten, zobacz, co on nam z chlebem zrobił.
And I'm looking for your attention.
No dobra, jak widać tam nasz chleb już gotowy. E, może nie jest to do końca to, o co nam chodziło, ale troszkę się za bardzo przyrumienił. Natomiast głodni na pewno nie będziemy i z pewnością będzie wyśmienite.
Wait for a better chance at a great romance, and I'm just not.